Które z wymienionych działań należy podjąć, gdy w czasie jazdy zaświeci się czerwona lampka kontrolna układu hamulcowego? A. Zmniejszyć prędkość i czekać, aż lampka zgaśnie. B. Zatrzymać pojazd i sprawdzić poziom płynu hamulcowego. C. Kontynuować jazdę i zgłosić ten stan przy najbliższych badaniach okresowych pojazdu.
Może zaczniemy od tego A. Zmniejszenie prędkości i takie czekanie na samoistne ustąpienie problemu czy awarii, no to nigdy nie jest dobry pomysł. Czyli nie robimy w ten sposób, bo ona raczej sama nie zgaśnie. Oczywiście powodem wystąpienia i zaświecenia się kontrolki od układu hamulcowego może być brak, czy tam niedobór. Brak to raczej bardzo byłoby źle. Ale nie, no tym bardziej dlatego zatrzymujemy pojazd, żeby ocenić, czy ten płyn hamulcowy jest w układzie, czy nie, czyli B jest poprawną odpowiedzią. Kontynuowanie jazdy znowu to tak, że bagatelizujemy, jedziemy i zgłaszamy gdzieś tam kiedyś zaraz, za dzień, za dwa, za rok. To też nie jest dobra odpowiedź, dlatego że układ hamulcowy jest jednym z najbardziej podstawowych układów bezpieczeństwa w pojeździe jako taki. On pozwala nam zwolnić, zatrzymać pojazd, często też zahamować w sytuacjach awaryjnych czy zareagować. Dlatego musimy dbać o jego sprawność i nie możemy bagatelizować, bo zostajemy bez hamulców. Gdyby się okazało, że na przykład ten płyn hamulcowy sobie zgubiliśmy go, urwał się wężyk, coś się z nim stało, gdzieś zahaczyliśmy spodem pojazdu, no tak niefortunnie, albo najechaliśmy na jakiś kamień, który go wygiął i zablokował możliwość przepływu. Bo płyn hamulcowy jest nieściśliwy. To będziemy sobie przy układach mówić, ale to tracimy hamulce. Może jeszcze nie w całości, okay, bo to nie o to chodzi, ale to na pewno takim pojazdem nie można się dalej poruszać. Nie można nawet takiej próby podejmować.